Trudno być katolikiem. Żyję w czasach kryzysu wiary, a ostatnia nadzieja, którą zawsze był Kościół, zawodzi. Jak ja mam się w tym wszystkim odnaleźć? Wielu kapłanów, będących niegdyś busolą wyznaczającą kierunek ku Bogu, jest pogubionych. Nie są już przewodnikami i wzorami pobożności tej prawdziwej katolickiej wiary. Ktoś uderzył w pasterzy, a owce się rozproszyły. Kościół pozwolił zamknąć się przed wiernymi w obawie przed śmiercią, chorobą, ale nie śmiercią duszy, tylko ciała. Dlaczego ukryto przede mną mszę zwaną trydencką? Gdy ją odkryłam, odnalazłam skarb, którego szukałam. Pojęłam, że tu jest prawda, że tu jest żywy Bóg. Odkrywszy piękno tej mszy, poczułam się także zdradzona, gdyż Kościół posoborowy, który mnie formował, nie jest tym, za jakiego go uważałam. Cały ratunek jest w Maryi, prowadzącej wiernych i kapłanów na całym świecie do katolickiego kultu Bożego zgodnego ze świętą tradycją.
I trzeba także dzisiaj tutaj głośno powiedzieć, wypowiedzieć, niechaj to usłyszy cała Polska, że są w Polsce kapłani, którzy po dłuższym czy krótszym okresie sprawowania mszy zreformowanej, posoborowej, podjęli wobec Boga i Kościoła decyzję związania się wyłącznie, dożywotnio i nieodwołalnie z kultem katolickim, mszą świętą w rycie rzymskim. Są obecni także na tej mszy świętej.